Arkadiusz Żabka, witam w Radio dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę. Za pomocą Skype'a łączymy się z Urzędem Miasta Rybnika, a tam gospodarz, prezydent Piotr Kuczera. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, rozpocznijmy od tego, co na drogach, bo wczoraj prawdziwy dramat przeżywali zarówno kierowcy, jak i piesi. Biało było, Rybnik sparaliżowany.
No, podobnie jak pół Europy, no ale poradziliśmy sobie i dzisiaj bez problemu można dotrzeć. Ja tu chciałem podziękować Rybnickim Służbom Komunalnym, bo naprawdę się napracowali. Przez dwadzieścia cztery godziny piaskarki działały, ale opady były tak intensywne, że momentami naprawdę ta sytuacja na drogach była nieciekawa.
czterysta sześćdziesiąt kilometrów do odśnieżenia, sporo.
czterysta sześćdziesiąt dwa konkretnie, ale jednocześnie trzynaście pługopiaskarek, trzydzieści pługów w dzielnicach, pięćdziesiąt trzy osoby na tym sprzęcie oraz przy łopatach, no także wspólnymi siłami udało się po południu opanować sytuację.
Okej.
Te główne ciągi były oczywiście szybciej odśnieżone, trochę tutaj oczywiście głównie tiry powodowały dość duże zamieszanie na tych głównych ciągach komunikacyjnych, no ale tak już Rybnik jest zbudowany, że na ulicy Wodzisławskiej czy w kierunku Ochojca, no czasem te tiry po prostu utkną. Cieszę się, że Pszczyna Racibórz, nasza noga, nowa droga ekspresowa, no ten standard utrzymania udało się zachować, nie było żadnych większych komplikacji.
Gdyby zima zaatakowała dwa, trzy tygodnie wcześniej, pewnie by nie doszło do tych dramatycznych wydarzeń pod klubem muzycznym na Wiejskiej. Tymczasem znamy scenariusz ostatniego weekendu. Policja nie doprowadziła do otwarcia lokalu. Właściciel został zatrzymany, opuścił komendę, opuścił prokuraturę z zarzutem. Pan zapowiedział powołanie Komisji Bezpieczeństwa i Porządku. Co ta komisja ma badać i czy ona już powstała?
Znaczy, panie redaktorze, no wszystkie organy działają w ramach swoich kompetencji. Sprawa de facto jest prowadzona przez policję i przypuszczam przez prokuraturę. No a ja w środę spotykam się z przedstawicielami komisji, tam również są radni miejscy, przedstawiciel policji, no by porozmawiać o tym zjawisku, no i popatrzeć na generalnie możliwości zapobiegania tego typu sytuacjom, chociaż przyznam się, że ja mam takie wrażenie, że po prostu pandemia powoduje no jednak dość mocne zaniepokojenie u samych przedsiębiorców, no i nerwy puszczają. Ta pomoc rządowa z jednej strony wydaje się duża, bo gdy patrzę na dane Urzędu Pracy, siedemdziesiąt dwa miliony złotych wpompowane niejako w rybnickie firmy, ale gdy się popatrzy z punktu widzenia indywidualnego, czyli poszczególnego przedsiębiorcy, no to widać, że ta pomoc po prostu była niewystarczająca i te głosy też do mnie dochodzą.
No właśnie, pomoc, mówi pan, była niewystarczająca. To pytanie o to, co zrobił samorząd na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy, by wesprzeć przedsiębiorców.
Panie redaktorze, możemy działać tam, gdzie Chcemy pomóc, to, to robimy. Z jednej strony to oczywiście zwolnienia czynszowe, ale tutaj w zasobie Z G M-u. Prawda jest też taka, że część tych lokali to lokale prywatne po prostu. Również zwolnienia ogródków, tutaj symboliczna złotówka. No i przedłożę Radzie Miasta projekt uchwały, który również zwolni z koncesji.
To zatrzymajmy się, panie prezydencie, na tym, co pan zrobił do tej pory, bo y, mówi pan o y, ulgach za działalność gastronomiczną na rynku polegającą na właśnie obniżeniu dzierżawy za ogródek. Tymczasem no, przedsiębiorcy do nas dzwonią, mówią, to wyglądało tak. W marcu preze, prezydent podniósł cenę za dzierżawę za letni ogródek, a umorzono opłatę tylko w październiku.
Panie redaktorze, tak, ale w roku dwa tysiące osiemnastym, żeby była jasność. Także zmian w zeszłym roku, jeżeli chodzi o kwoty, nie było. Tak naprawdę pierwsza umowa została podpisana dopiero w czerwcu z powodu pandemii. My dzisiaj może trochę tego nie pamiętamy, ale marzec, kwiecień, maj w Rybniku był bardzo spokojny rok temu, właśnie z powodu tych wszystkich obostrzeń, mimo że ilość przypadków nie była aż tak duża. Ja mogę powiedzieć, że w przyszłym roku no, Z G M tutaj y, liczy te kwoty, które nie wpłyną, szacuje to mniej więcej na sto dziesięć tysięcy. Y, również z, w związku z różnymi ulgami miasto szacuje y, niewpłynięcie dochodów na poziomie około dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. To są bardzo realne kwoty i tam, gdzie możemy pomóc, to pomagamy. Również zwolnienia podatkowe są w oparciu o indywidualny wniosek i tutaj służby finansowe patrzą po prostu na kondycję danej firmy i tutaj naprawdę jest otwartość Urzędu Miasta.
Ale to umorzenie tej opłaty, jak wskazują przedsiębiorcy, dotyczyło tylko miesiąca października i to było kilkanaście dni, panie prezydencie.
Września i października, z tego co pamiętam, ale będziemy to kontynuować w tym roku. Panie redaktorze, trzeba też sobie uczciwie powiedzieć, że tak naprawdę koszta pracy dzisiaj są dla przedsiębiorców najwyższe, najdroższe. No i jakby tutaj samorząd po prostu na to nie ma wpływu. Mamy ograniczone możliwości pomocy, ale chcemy je wykorzystywać.
Mówi pan o tym, że zastanawia się, tydzień temu mówił o tym, że zastanawia się nad projektem uchwały w sprawie zwolnienia właścicieli restauracji, barów czy klubów z koncesji za alkohol. Czy już decyzje zostały podjęte?
Tak, i projekt zostanie skierowany do Rady Miasta na najbliższą sesję dwudziestego piątego lutego. Tutaj zastanawiamy się jeszcze trochę nad rozwiązaniami technicznymi, bo część tej opłaty została już wpłacona, no ale myślę, że przynajmniej jeden kwartał to będzie, będzie zwolnienie z opłaty koncesyjnej. Zobaczymy też, jak będzie się rozwijać dalej pandemia. Jeżeli by się okazało, że jest potrzeba pójścia dalej, to też jestem gotowy na taki ruch.
A dlaczego w ubiegłym roku nie udało się tego projektu zwolnienia z koncesji alkoholowej wnieść?
No panie redaktorze, nikt nie przypuszczał, że ta pandemia tak długo będzie funkcjonowała i będzie tak bolesna. Myślę, że dzisiaj z jednej strony jesteśmy pod ścianą, mówię o przedsiębiorcach, są pod ścianą z punktu widzenia finansowego, ale też chyba ten aspekt psychologiczny. Ludzie po prostu chcą się spotykać. No i gdzieś te dwa elementy się, się pojawiają. No z drugiej strony też zwróćmy się, nie do końca spójna moim zdaniem polityka obostrzeń powoduje, że ludzie zadają sobie proste pytanie. Jeżeli mogę jeździć na stoku, na sankach, a na nartach nie, no to chyba...
Dobrze, panie prezydencie, a zniesienie y, podatku od nieruchomości?
Z punktu widzenia podatku od nieruchomości mówimy raczej o czynszach bardziej. To jest polityka Z G M-u i na to jest przyzwolenie.
Panie prezydencie, pytanie, które zadałem dokładnie rok temu, nasza słuchaczka pytała, pan wówczas nie odpowiedział, to dotycz, dotyczące ścieżki rowerowej chodnikowej od Ronda Liwę do świateł na Reymonta. Wskazywała tam na fatalną jakość tej drogi, fatalną jakość tego odcinka, bo już potem dalej w stronę Raciborza mamy piękny trakt. Yy, czy coś wiemy więcej?
I ta pani ma rację, rzeczywiście stan tej dróżki nie jest najlepszy. Na etapie tworzenia budżetu był projekt przebudowy całości, bo tam jest do przebudowy cała jezdnia, właściwie chodnik i ten element drogowy. No niestety, jak pan się domyśla, kwestia budżetu dość trudnego. Na pewno będziemy planować w kolejnych budżetach ten odcinek, bo jest ostatnim odcinkiem ulicy de facto Raciborskiej w kierunku ulicy Kotucza. Także na razie bieżące utrzymanie, ale remont kompleksowy tam jest potrzebny.
Będziemy planować kiedy? To wiemy, ale kiedy, panie prezydencie? Minął rok.
Spróbujemy w budżecie dwa dwadzieścia dwa. Budżet na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był dość trudny.
Panie prezydencie, na koniec ja jeszcze wrócę do przedsiębiorców, bo oni dziś jakby głównie są tematem tej naszej rozmowy. Jest pan z nimi?
Panie redaktorze, tak, ale w granicach prawa i możliwości działania samorządu. Z punktu widzenia tego, co robi rybnicki samorząd, robi wiele, aby pomóc, ale są potrzebne rozwiązania systemowe na poziomie Warszawy. Tarcze antykryzysowe, jak słyszę, widocznie nie były na tyle skuteczne, jak słyszymy w mediach rządowych.
To tyle na dziś. Porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt był prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dziękuję.
Dziękuję.